Siemano widzowie, dzisiaj jest specjal na... Bardziej taki nie specjal, tylko będzie Sylwester 2024. Tutaj takie coś. Fajerwerki najpierw. A trochę to muszę to poprawić. Pyk. Szczęśliwego nowego roku! Szczęśliwego nowego roku wam życzę. Żeby ten rok był lepszy niż poprzedni. No i tak jak widzicie, mam naprawiony mikrofon. Bye bye. A i jeszcze jedna rzecz chciałem wam powiedzieć, że możecie się doczekać na filmik, będzie za kilka dni. Bye bye.